Cześć, tu MacGuffin. Kamikaze odmawiają umierania w walce, co staje się hańbą dla japońskiej armii. Dzisiaj pokażę wam japoński historyczny film wojenny z dwa tysiące trzynastego roku pod tytułem Kamikaze. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. Na pogrzebie swojej babci Kentaro dowiedział się, że miała ona innego męża, a jego mama była właśnie od niego. Następnego dnia siostra Keika zaproponowała chłopakowi dowiedzenie się więcej o ich prawdziwym dziadku. Być może nawet napisze o nim książkę. Po pierwsze uzyskali zgodę na śledztwo u niebiologicznego dziadka. Miyabe ożenił się z babcią w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym zginął. Miał tylko dwadzieścia sześć lat. Kentaro ma teraz tyle samo lat, a do tej pory nie osiągnął niczego w życiu. Krewni przyszli do staruszka Sakwajego, który stwierdził, że dziadek był największym tchórzem w całym japońskim wojskowym lotnictwie. Miyabe był obsesyjnie nastawiony na przeżycie, podczas gdy inni piloci oddawali życie za ojczyznę. Asakawa jest pewien, że Miyabe zginął tylko dlatego, że dostał bezpośredni rozkaz. Pewnie nawet przedtem zalał się łzami. Pozostali byli piloci, potwierdzając słowa Asakawy. Miyabe był hańbą dla lotnictwa. Przez niego ginęli towarzysze broni, ale stary japoński gangster Kageura kazał Kentaro odejść, gdy nazwał swojego dziadka tchórzem. Kolejny weteran nazwał Miyabe niesamowitym pilotem. Był najlepszy w swojej eskadrze, ale zamiast prowadzić ze sobą innych, unikał walki. Mężczyzna opowiadał o myśliwcach Zero, niezwykle zwrotnych japońskich samolotach, a Miyabe najlepiej sterował tą maszyną. Tak wszyscy nazywali ich dziadkiem tchórzem i niestety już tego nie zmienimy. Młody sierżant idealnie wylądował na lotniskowcu, chociaż nigdy wcześniej tego nie robił. Izaki był zadowolony, że mógł go poznać, ale inni piloci przekonywali chłopaka, że wkrótce go rozczaruje. Miyabe był głównym tchórzem, a jego dewizą było życie to skarb. Piloci przechodzili intensywne szkolenie, a Miyabe zawsze był najlepszy wśród nich. Wszystko zaczęło się od ataku na Pearl Harbor. Prawie dwieście japońskich samolotów zaatakowało amerykańską bazę wojskową, bombardując ją torpedami i bombami. Wszyscy cieszyli się udaną operacją i krzyczeli Banzai. Wszyscy oprócz Miyabe, ponieważ dwadzieścia dziewięć samolotów nie wróciło. Na jego oczach w bombowcu zginął od razu trzech pilotów. On nie chciał umierać, a Izaki nie chciał o tym słyszeć. piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, podczas bitwy o Midway, Japończycy zostali zaskoczeni niespodziewanym atakiem. Myśliwce wystartowały, aby powstrzymać wroga przed zbliżeniem się do lotniskowców, ale zostali oszukani, wciągnięci w pułapkę. Inna grupa samolotów zrzuciła bomby na okręt, który został zatopiony. Ci, którzy byli w powietrzu, wykonali awaryjne lądowanie na brzegu. Tego samego lata ocalali zostali wysłani do bazy, gdzie zgromadzono najlepszych pilotów. Miyabe został sierżantem oddziału. Młodemu pilotowi Kaimie nie podoba się, że zawsze odchodzą z walki pierwsi, podczas gdy on chce walczyć z Amerykanami.
Sierżant utrzymuje dobrą kondycję fizyczną, aby być gotowym na przeciążenia. Pokazał Izakiemu zdjęcie żony i córki, mówiąc, że jeśli zginie, wojna nie skończy się od razu, a rodzina będzie cierpieć, dlatego tak ważne jest, aby do nich wrócić. Ostrożność to nie tchórzostwo. Wkrótce miała miejsce największa bitwa na Pacyfiku. Japońska baza lotnicza została zniszczona tuż po jej ukończeniu. Zemszczą się i przeprowadzą atak na lądowe wojska Guadalcanalu. Miyabe przeprowadził obliczenie i zrozumiał, że nie będą mogli walczyć, przelatując taką odległość. Za swoje tchórzostwo Miyabe od razu dostał w twarz. Sierżant wyjaśnił Izakiemu, że po dotarciu do Guadalcanalu będą mogli walczyć maksymalnie przez dziesięć minut. W przeciwnym razie zabraknie im paliwa na powrót. Ponadto będą bardzo zmęczeni po czterech godzinach lotu. I tak właśnie się stało. Po walce wyczerpani piloci zaczęli się wykruszać. Ranny Kayama postanowił, że nie będzie miał wystarczająco dużo paliwa, aby wrócić do bazy, więc chciał zawrócić i zaatakować wroga jak kamikadze. Ale Miyabe mu na to nie pozwolił. Baza była już blisko, ale Kayamie brakło trochę paliwa, więc musiał lądować na wodzie. Miyabe obiecał, że zrobi wszystko, aby go uratować, ale na miejscu upadku samolotu Kayamy nigdy nie znaleziono. Prawdopodobnie został zjedzony przez rekiny. Izaki jest oburzony. Dlaczego sierżant nie pozwolił Kayamie zostać kamikadze i zginąć jako bohater? Według Izakiego nie ma szans na to, żeby przeżyli tej wojny, więc po co się kompromitować i trzymać się życia? Miyabe się nie zgadza. Na Izakiego czekają w domu mama z tatą, jego przyjaciele, dlatego musi przeżyć, żeby oni nie cierpieli. I oto staruszek Izaki opowiada swoim wnukom o sierżancie. W roku czterdziestym czwartym Izaki został trafiony. Nie został kamikadze, ale przypomniał sobie słowa dowódcy i zaczął się trzymać życia. Spędził dziewięć godzin na oceanie, obawiając się rekinów, ale przeżył. Miyabe nigdy nie był tchórzem. W czasie wojny tylko raz udało mu się spotkać ze swoją rodziną. Na samym początku. Mężczyzna natychmiast pobiegł zobaczyć nowonarodzoną córkę Kyoeko. O świcie Miyabe pożegnał się z żoną. Matsuno poprosiła go, aby był ostrożny. Na pewno wrócę do domu, obiecał Miyabe. Nawet jeśli umrę, to wrócę odrodzony. Izaki przyznał, że jest w ostatnim stadium raka i właściwie to powinien umrzeć już trzy miesiące temu. Wygląda na to, że zwlekał, aby opowiedzieć wnukom prawdę o sierżancie. Prawdę o ojcu dowiedziała się jego córka, Kyoeko, ale dlaczego Miyabe chciał zostać kamikadze? Kentaro udało się namówić innego weterana, pana Takedo, aby opowiedział wszystko, co wie o jego dziadku. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Miyabe był instruktorem w szkole lotniczej. Wtedy nawet studentów zmuszano do udziału w walce. Mieli prawie zerowy trening praktyczny. Dlaczego? No ponieważ stworzyli specjalną jednostkę samobójczą.
Mogli odmówić, ale ostatecznie zgadzali się prawie wszyscy. W tamtym roku zginęło cztery tysiące czterysta samobójców, z których połowa była studentami. Miyabe stale odmawiał Takedo przyjęcia go do lokalnej jednostki kamikaze, co bardzo wkurzało młodzieńca. Do studentów dotarły już plotki o tchórzostwie ich instruktora. Teraz jest jasne, dlaczego odmawia im wszystkim. Podczas ćwiczeń piloci trenowali nurkowanie, technika zawiodła. Jeden ze studentów rozbił się. Strata życia przed spotkaniem z wrogiem to hańba dla armii, mówi major. Miyabe stanął w obronie zmarłego pilota i został brutalnie pobity na oczach studentów. Major słyszał o sierżancie, który nie wpuszcza chłopców do walki. On jest hańbą dla swojego kraju. Po tym incydencie studenci zaczęli szanować instruktora Miyabe. Podczas walki powietrznej uparty Amerykanin usiadł mu na ogonie i pomimo prób sierżanta, aby się mu wyminąć, był już na krawędzi zestrzelenia. Ale wrogi samolot wdarł się na jego kurs i uderzył w niego. Uratował instruktora, ale sam został poważnie ranny. Musisz przeżyć i zrobić wiele dla naszego kraju, powiedział Miyabe chłopcu w szpitalu. Po tym incydencie Takeda został przeniesiony do lotniskowej bazy i już więcej nie widział Miyabe. On też nie może zrozumieć, dlaczego sierżant stał się kamikaze. Kentaro już cztery razy nie zdał egzaminu prawa i uważa się za bezużytecznego, ale mężczyzna jest pewien, że mu się uda. W nim płynie krew Miyabe. Kentaro ponownie zgłosił się do pana Kageury. Skoro chłopak już nie uważa swojego dziadka za tchórza, Yakuza jest gotowy opowiedzieć o Miyabe i dlaczego stał się kamikaze. Kageura uwielbiał walki powietrzne i marzył o zostaniu legendą cesarskiej floty. Dlatego nienawidził Miyabe, który za każdym razem wracał do bazy z nienaruszonym samolotem. Także zazdrościł mu umiejętności instruktora i pewnego razu poprosił go o przeprowadzenie z nim treningowej bitwy. Miyabe jednak odmówił. Jednak po kolejnej walce sierżant w końcu przyjął wyzwanie. Kageura z całych sił starał się namierzyć samolot instruktora, ale w pewnym momencie sam znalazł się w celowniku i nawet nie zrozumiał, jak to się stało. Dumny pilot otworzył ogień do samolotu Miyabe, ale nie trafił. Sierżant znalazł się znowu z tyłu, ale w przeciwieństwie do podłego nie zaczął odpowiadać ogniem. Wtedy japońska flota cesarska była praktycznie unicestwiona, zepchnięta na manowce, a następnie wymyśliła szalony plan z użyciem kamikadze. Piloci ze specjalnego oddziału szturmowego nie mieli szans na powrót. Kageura odmówił uczestnictwa w tym i został wyznaczony do ochrony specjalnego oddziału. Po pewnym czasie spotkał się ponownie z Miyabe, który był już porucznikiem, ale to był już inny człowiek. Podczas operacji kamikadze starałem się dotrzeć do wrogich lotniskowców, ale są zestrzeliwani jeden po drugim. Wszyscy byli gotowi pożegnać się z życiem, ale żadnemu nie udawało się zrobić to w sposób bohaterski.
Ta straszna sceneria złamała Miyabe, ponieważ każdego dnia wysyła młodych chłopców, swoich uczniów, na pewną śmierć. Samoloty przeciwnika stawały się lepsze. Amerykanie ulepszyli myśliwce Zero oraz artylerię przeciwlotniczą. Wszyscy ci chłopcy nie zostali stworzeni po to, aby umierać w ten sposób. I Miyabe nie może już nic z tym zrobić. Uważa, że udało mu się tak długo żyć tylko dzięki ich śmierciom. Według Jakuzy Miyabe już nie był zdolny do człowieka z tego świata. Kageura odmówił zostania ochotnikiem w oddziale szturmowym, ponieważ zdawał sobie sprawę, jak bezsensowna byłaby to śmierć. Ale pewnego dnia zobaczył imię Miyabe na liście ochotników. Kageura bardzo się tym zasmucił i przysiągł, że będzie bronić Miyabe do końca. Zrobi wszystko, aby żaden wróg się nie zbliżył. Ale w powietrzu przed bitwą silnik jego samolotu zgasł i Kageura już nie był w stanie dogonić porucznika. W tamtym dniu przed startem Miyabe z jakiegoś powodu zmienił swój samolot na starszy model dwudziestej piątej serii i tak się złożyło, że jego pięćdziesiąty drugi Zero również zaczął szwankować. Pilot, który dostał samolot Miyabe, nawet nie zdążył dotrzeć do wroga. W ten sposób porucznik ocalił jedno życie, ponieważ po tej operacji oddziały szturmowe już więcej nie zostały wysłane na rajd. Na pożegnanie Yakuza przytulił wnuka wielkiego asa. Keika znalazł zszokowanego brata, który stał pod ulewnym deszczem. Dowiedział się, że tym ocalałym pilotem był ich dziadek. Tak więc wnuki wróciły tam, skąd zaczęły. Oishi od dawna chciał im opowiedzieć całą prawdę. Babcia była jednak przeciwna. Oishi był tym studentem, który ratował Miyabe. Podczas walki instruktor odwiedził chłopaka w szpitalu i podarował mu swoją kurtkę. Miyabe chwalił się zdjęciem żony i córki. To właśnie dla Kyoko nie chce umierać. Oishi przyznał, że po wojnie marzył o pomaganiu ludziom, ale w roku czterdziestym piątym trafił do oddziału kamikadze, gdzie spotkał wszystkich swoich kolegów z kursu. Natomiast instruktor Miyabe zapadł się w sobie i patrzył na niego, jakby nie widział. Przed ostatnim lotem wszyscy piją sake, świętując sukces, a po ich śmierci dowódca sporządza nową listę samobójców. Oishi zobaczył swoje nazwisko obok nazwiska porucznika. Po podjęciu decyzji Miyabe tak jakby się ożywił. Oishi teraz docenia wodę z potoku oraz trawę, a jeszcze wczoraj nic dla niego nie znaczyły. Nie myślał także o rodzinie i przyszłości Japonii. Chłopcu trudno jest sobie wyobrazić siebie martwego. O świcie Oishi wypił sakę, już był gotów usiąść w kabinie, ale wtedy podszedł Miyabe i poprosił o wymianę samolotów. Był na dwudziestej piątej serii, niech więc i ostatni będzie również na niej. Tego dnia wielu pilotów wyruszyło w swój ostatni lot. Nagle silnik Oishiego zgasł. Miyabe gestem nakazał mu dokonać awaryjnego lądowania na wyspie.
Natychmiast po wojnie Oishi udał się na poszukiwania Makuno, ale Akagama została spalona do ziemi i chłopak zdołał odnaleźć wdowę dopiero po dwóch latach. Kobieta mieszkała w jednym z baraków w Osace i sama wychowywała Kyoko. Makuno przez chwilę wydawało się, że wrócił jej mąż. Oishi zmiażdżyło serce, widząc, jak ciężko jest bliskim porucznika. Chłopak opowiedział, jak mu udało się przeżyć. Oishi nie wierzy, że to był przypadek, ponieważ Miyabe zostawił w kabinie zdjęcie Makuno i list. Wiedział, że silnik w jego Zero nie działał poprawnie. Mężczyzna poprosił ucznia o znalezienie i pomoc jego rodzinie. Kobieta wygnała gościa, ale Oishi nie opuścił rodziny. Okresowo przeprowadzał się, aby przekazać Makuno pieniądze, ale dumna kobieta za każdym razem odmawiała ich przyjęcia. Niemniej jednak Oishi nie poddał się i kontynuował odwiedzanie biednej rodziny. Z czasem Makuno złagodniała, zwłaszcza że Kyoko polubiła miłego chłopaka. Tak miesiąc po miesiącu mijał. Pewnego dnia Makuno powiedziała Oishi, że zrobił dla nich wystarczająco i teraz może odejść, ale troska o rodzinę stała się dla niego sensem życia, a także Oishi zakochał się w Makuno od samego początku. Chłopak poczuł się niezręcznie za swoje słowa i chciał odejść, ale Makuno go zatrzymała. Mąż jednak dotrzymał słowa i wrócił do domu. Teraz jest z nią i Kyoko. Oishi pokazał potomkom ten właśnie list. Miyabe nie bał się śmierci, bał się sprawić ból swoim bliskim. Wkrótce dziadek ożenił się z Makuno, już nigdy więcej nie rozmawiali o Miyabe, ale zawsze o nim pamiętali. Śledztwo miało ogromny wpływ na nieudacznika i lenia Kentaro. Tak wielu młodych chłopców walczyło i trzymało się życia, aby wrócić do swoich bliskich i uczynić Japonię lepszym miejscem. Widzimy ostatnie chwile życia Miyabe, przelatując na minimalnej wysokości. Wzbił się w niebo i w ostrej zanudze uderzył w amerykański lotniskowiec, dokonując czegoś, czego żadnemu innemu pilotowi nie udało się osiągnąć. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienie, zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.